Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto miodowe z polewą orzechową. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki, szczyptę soli, kostkę masła, dwie łyżki kwaśnej śmietany, cztery łyżki cukru, jedno jajko, półtora łyżeczki sody i trzy łyżki miodu. Masło oprószamy mąką i ścieramy na tarle. Będziemy piekli dwa placki osobno, a później zrobimy krem i polewę. Jeden placek upieczemy z polewą orzechową, ale najpierw zrobimy ciasto miodowe. Jeden placek upieczemy bez polewy, a jeden położymy orzechy i będziemy mieli ciasto z polewą. Tak, masło już mam starte, dodajemy sodę, cukier, jajko, śmietanę i miód. I zarabiamy ciasto. Będziemy piec, ciasto będziemy wykładać do formy dwadzieścia pięć na trzydzieści i tak jak już wspominałam, będziemy piekli dwa placki. Jeden placek będzie z orzechami, a jeden będzie sam. Energicznymi ruchami zarabiamy ciasto i na drugi placek zrobimy polewę i wyłożymy i razem zapieczemy, a później zrobimy masę. Ciasto świetnie smakuje na drugi dzień. Jest smaczne, efektowne ciasto miodowe.
Krem zrobimy budyniowy. Ale teraz zarabiamy ciasto, podzielimy na dwie części i wyłożymy formę. Tak. Jak ja mówię, że energicznymi ruchami zarabiamy ciasto. Tak. I już mamy zarobione. Dzielimy na pół i wykładamy formę. Możemy rozwałkować, a możemy tak jak ja wyłożyć formę ciastem, a możemy użyć wałka. I ciasto będziemy piekli około dwudziestu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Na złoty kolor, bo ono będzie miało taki ładny, złoty kolor. I jeden placek wędruje do piekarnika, tak jak wspominałam. Tak wygląda na dwadzieścia minut. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz zrobimy polewę orzechową. Mam tutaj dwie łyżki masła, dwie łyżki cukru, dwie łyżki miodu i masło z cukrem karmelizujemy na bursztynowy kolor. Dołożymy dwie szklanki orzeszków ziemnych niesolonych. Masło z cukrem karmelizujemy i dodamy miód, orzeszki i będziemy mieli polewę. I później rozwałkujemy ciasto i upieczemy z orzeszkami. Masło z cukrem już mam skarmelizowane. Dodaję miód i orzeszki i całość przesmażam. I to będzie nasza polewa.
Tak wygląda. Dokładnie mieszamy i studzimy. To jest polewa orzechowa, która wyłożymy na ciasto. Tak wygląda polewa orzechowa. A tutaj ciasto mamy upieczone i wykładamy następne. A na to ciasto wykładamy polewę orzechową i pieczemy również około dwudziestu minut. Umawiamy się na złoty kolor. I mamy ciasto miodowe z polewą orzechową. A później zrobimy krem. Tak. Orzechy mamy rozprowadzone po całej powierzchni. I ciasto z polewą orzechową wędruje do piekarnika. Ciasta miodowe już mam upieczone. To jest ciasto z orzeszkami, a to jest bez. I teraz zrobimy krem. Do kremu potrzebować będziemy pół litra mleka, jedną szklankę mleka gotuję, a drugą rozprowadzę pół szklanki mąki pszennej, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, zaznaczam duże łyżki, nie małe, ino duże. I tutaj mam pół szklanki cukru, dwadzieścia deko masła, jeden cukier waniliowy i to należy dokładnie rozmieszać i wlejemy na gotujące się mleko, a później dołożymy masło. Masło sobie pokroiłam w kosteczkę, aby szybciej się rozpuściło w kremie. I nasze ciasto miodowe nasączymy ponczem. Mam tutaj pół szklanki wody, łyżkę cukru i łyżkę, dwie łyżki ulubionego likieru. I to będziemy Nasączać ciasto miodowe. Już szybciutko musimy wlać, ponieważ już mam masę przygotowaną. I budyń gotujemy. To jest taka masa budyń trzy minuty. Muszę sobie zmienić do mieszania, to jest za delikatne. Mieszamy, aby nie powstały nam grudki. I będziemy dodawać. Tak wygląda ta masa. Musimy ją dobrze przeparować. Trzy minuty przeparowujemy i dołożymy cukier, masło. To jest to taka szybciutka masa. Dokładamy masło, oba cukry i masę mieszamy. Bardzo dokładnie do całkowitego rozpuszczenia masła. Składniki muszą się połączyć. A teraz masa się gotuje. Nasączymy ciasto miodowe. Całość należy skropić z jednej i z drugiej strony. I ciasto świetnie smakuje na drugi dzień, także przygotować i na drugi dzień jest idealne ciasto. Tutaj też leciutko skropimy. No muszę pamiętać, abym nie przypaliła masy. Muszę pamiętać o mieszaniu. Tak, i już mam polane. Nasączone jest ciasto. A teraz gotujemy krem. I gorącym krem wlejemy na ciasto, nasączone ciasto miodowe. Musimy rozprowadzić, aby składniki miały jednolitą konsystencję. Gotujemy i dokładnie mieszamy. Krem już ma jednolitą konsystencję i teraz wyłożymy na ciasto miodowe. Jest to dosyć pracochłonne i nie należy się przejmować, ponieważ ten krem trzeba troszeczkę wysiłku włożyć, żeby go połączyć z masłem. I gorący wlewamy na ciasto miodowe.
Rozprowadzamy po całej powierzchni i przykrywamy ciastem z orzechami. I ciasto miodowe z polewą orzechową mamy gotowe. I należy ciasto ostudzić. Idealne na jutrzejszy dzień. Tak wygląda ciasto miodowe z polewą orzechową. Wierzch posypujemy cukrem pudrem i ciasto pozostawiamy w temperaturze w zimnej, takiej najlepiej w piwnicy, nie w lodówce. Ono, smaki przejdą i jest idealne na drugi dzień. I tak oto wygląda ciasto miodowe z polewą. Tak jak już wspominałam, idealnie smakuje na drugi dzień. I tak wygląda ciasto miodowe z polewą orzechową. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto miodowe z polewą orzechową.